Protokół obrad komisji oceniającej pierwszy Festiwal Interpretacji Twórczości Amatorskiej A K T dwa tysiące dwadzieścia. Dnia szóstego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku podczas posiedzenia, które odbyło się za pośrednictwem połączenia internetowego, jury w składzie Arkadiusz Walesiak, aktor, choreograf, Grzegorz Wiśniewski, aktor, reżyser i Jacek Bończyk, aktor, reżyser, kompozytor, autor scenariuszy, przewodniczący jury. Biorąc pod uwagę poziom literacki dzieła autorskiego, jego oryginalność i poprawność stylistyczną i językową, twórczy charakter utworu, pomysł na realizację medialną adekwatną do tematyki prezentowanego utworu, wartość artystyczną zastosowanych środków wyrazu, interpretację aktorską z wykorzystaniem technik gry aktorskiej oraz siłę przekazu małej formy teatralnej, postanowiło przyznać następujące nagrody.
W pierwszej kategorii wiekowej, dotyczącej uczestników w wieku od trzynastu do piętnastu lat, jury postanowiło nie przyznawać nagród, natomiast przyznało wyróżnienie drugiego stopnia, które otrzymuje Alicja Baranowska za szczerość oraz autentyczność wypowiedzi w prezentacji autorskiego utworu pod tytułem Dlaczego lubię rap? W drugiej kategorii wiekowej, uczestników w wieku od szesnastu do dwudziestu lat, jury przyznało następujące wyróżnienia drugiego stopnia. Otrzymują je Nikodem Czarnomski za szczególne walory tekstowe autorskiego utworu pod tytułem Potencja, Maja Kamińska za świetnie przemyślany obraz korespondujący z narracją w autorskim utworze pod tytułem Posłuchaj mnie, Otylia Klinikowska za konsekwentną i spójną warstwę wizualną oraz ciekawą narrację w autorskim utworze pod tytułem Ścieżki donikąd, Beniamin Kmieć za świadomy monolog oraz przemyślaną formę realizacji w autorskim utworze pod tytułem Kot, Alicja Nowocień za dojrzałe podejście do tematu, swobodę komunikacji i przemyślaną konstrukcję literacką w autorskim utworze pod tytułem Pani Bovary to ja oraz Weronika Wiczarska za szczery i naturalny przekaz w autorskim utworze pod tytułem Lepszy świat.
Wyróżnienia pierwszego stopnia. Helena Nawrocka za prezentację autorskiego utworu pod tytułem Znałam kiedyś ducha. Nagroda w wysokości sto złotych. Karol Soboczyński za prezentację autorskiego utworu Dojrzałość emocjonalna. Nagroda w wysokości sto złotych oraz Katarzyna Żmuda za prezentację autorskiego utworu pod tytułem Pozory. Nagroda w wysokości sto złotych.
Jury postanowiło przyznać następujące nagrody. Trzecią nagrodę otrzymuje Iga Żurańska. Jest to nagroda w wysokości stu pięćdziesięciu złotych za prezentację autorskiego utworu pod tytułem Potwory spod łóżka. Druga nagroda wędruje do Magdy Brudki. Jest to nagroda w wysokości dwieście pięćdziesiąt złotych za prezentację autorskiego utworu pod tytułem Nadal pada deszcz. Pierwszą nagrodę otrzymuje Barbara Bojarska. Jest to nagroda w wysokości trzystu złotych za prezentację autorskiego utworu pod tytułem Samochodzik. Nagrodę Grand Prix jury przyznało Annie Burdach. Jest to nagroda w wysokości pięciuset złotych za prezentację autorskiego utworu pod tytułem List do przyjaciela. Gratulujemy, trzymamy kciuki za dalsze Państwa poczynania. Panowie?
Tak trzymać.
Trzymamy kciuki i dziękujemy serdecznie, że mogliśmy być powiernikami tych wspaniałych słów i emocji, które płynęły z owych nagrań. Gratuluję z całego serca.
Dziękujemy.